Rozdział 71. Niechaj bracia będą posłuszni sobie nawzajem. <clears throat> Wszyscy powinni okazywać posłuszeństwo, które jest wielkim dobrem, nie tylko samemu opatowi, lecz w tymże duchu bracia niechaj będą posłuszni także sobie nawzajem, wiedząc, że właśnie drogą posłuszeństwa mają iść do Boga. Wprawdzie rozkazy opata lub wyznaczonego przez niego przeora wypełniać trzeba przede wszystkim i nie wolno dawać przed innymi pierwszeństwa prywatnym zleceniom. Poza tym jednak młodsi powinni słuchać starszych z całą gotowością miłości. Gdyby jakiś brat okazał się krnąbrny, należy go skarcić. Jeśli opat lub jakikolwiek inny przełożony udziela w taki czy inny sposób nagany jednemu z braci, choćby za najmniejsze uchybienie, a brat ów domyśli się lub spostrzeże, że stał się przyczyną nawet niewielkiego gniewu przełożonego, niech zaraz bez zwłoki padnie na ziemię i aby zadośćuczynić za błąd swój, tak długo u stóp jego leży, aż otrzyma błogosławieństwo, które to wzburzenie uspokoi. Jeśli ktoś zaniedba tego przez lekceważenie, należy mu wymierzyć karę cielesną, a gdyby się upierał przy swoim, nawet usunąć go z klasztoru. Tekst zatem, który obfituje w różne kwiatki i kolczaste róże, bo mamy o wyrzucaniu z klasztoru, ale są też i takie piękne lilie. No więc jak to w bukiecie wszystkiego mamy po trochu. Ale ten rozdział jest niejako podsumowaniem tych rozważań, które do tej pory mieliśmy, czyli o wadze posłuszeństwa, które święty Benedykt określa, mówiąc, że ono jest wielkim dobrem i właśnie bracia, siostry drogą posłuszeństwa mają iść do Boga. Myślę, że warto na chwilę zatrzymać się nad tym stwierdzeniem, że drogą posłuszeństwa mamy iść do Boga i jeszcze raz zadać sobie pytanie, dlaczego akurat tą drogą? Myślę, że tu odpowiedź nasuwa się sama, ponieważ właśnie drogą posłuszeństwa Bóg do nas przyszedł. Myślimy o wcieleniu. Więc skoro Syn Boży, sam Bóg przyszedł do nas drogą posłuszeństwa, więc my wracamy tą samą autostradą, jaką jest posłuszeństwo. Benedykt nie mówi, że nie ma innej drogi, ale o mnichach, mniszkach mówi, że to jest ich droga. Mają iść drogą posłuszeństwa. Co to znaczy, to już tłumaczyliśmy sobie, więc nie będziemy do tego powracać. Myślę, że tutaj takim rodzajem naszego lekarstwa, takiej gramatyki posłuszeństwa troszeczkę, bo to jest też pewien język, którym się posługujemy, a wiemy, że jak jest język, to trzeba znać i gramatykę, i słownictwo, i przyswajać to sobie na początku przez takie rozmówki, jak to uczymy się języka, więc wiadomo, że są teksty biblijne. Mówiliśmy już o Ewangelii Świętego Jana, ale myślę, że Takim rodzajem też nauki, czym posłuszeństwo jest, jest również lektura Księgi Psalmów, którą modlimy się w czasie oficjum, ale która dobrze też, aby była naszym takim codziennym modlitewnikiem, żeby modlić się psalmami nie tylko kiedy odmawiamy godziny kanoniczne, ale żeby one były też niejako naturalną księgą, do której sięgamy, kiedy chcemy się modlić na głos, po cichu, adorując Najświętszy Sakrament w celi, po oficjum, że psalmy najpełniej wyrażają to, co w naszej duszy gra. Jak chociażby Psalm 40, który o tym mówi. W zwoju księgi o mnie napisano, radością moją jest pełnić wolę Twoją, Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Jak chociażby takie wyrażenie, które my odnosimy do Chrystusa, jest słowo Syna skierowane do Ojca, ale również dobrze, żeby stało się i ono i naszą modlitwą. Takim tekstem, który posłuszeństwa, tego dojrzałego benedyktyńskiego posłuszeństwa uczy w sposób szczególny, jest Psalm 119. Ten, który powraca do nas w czasie godzin mniejszych, <clears throat> który powraca do nas w czasie godzin mniejszych i można go czytać jako, zachęcam, żeby tak spróbować, żeby zobaczyć, jaki to jest psalm, który jakby pokazuje, czy mówi o tym, jak syn zwraca się do ojca. Myślę, że ten dialog tutaj bardzo, bardzo pięknie w tym psalmie wybrzmi. Ale też właśnie tak jak w psalmie 40, Twoje prawo mieszka w moim sercu i ta pochwała Bożego prawa, która tam jest w tym psalmie 119 zawarta, prawa, które Chrystus przecież którego uczył się od dziecka. Wiemy, że jest to też takie wzruszające. Niedawno to sobie doczytałem, że kiedy młody członek narodu wybranego uczy się czytać, to właśnie uczy się czytać na pięcioksięgu. A z tego pięcioksięgu uczy się czytać na księdze kapłańskiej. I jakby rabini to tłumaczą w ten sposób, że księga kapłańska jest o rzeczach świętych, bo jest o ofiarach, które składa się Bogu, a dzieci są święte. Więc dobrze, żeby ci, którzy są święci, czytali o tym, co jest święte. Można pomyśleć, że Józef zapewne uczył małego Jezusa czytać właśnie na księdze kapłańskiej. To były pierwsze słowa, które Jezus jako człowiek składał, jako dzieciak, przecież nie umiał, nie znał liter, musiał się ich nauczyć, jest prawdziwym człowiekiem, więc musiał się tego uczyć. I to prawo rzeczywiście mieszkało w jego sercu. My często myślimy o prawie przez pryzmat faryzeuszów, że to jest to, z którego zostaliśmy wyzwoleni, ale przecież Jezus przez swoją misję, Ewangelię, czyn miłości zbawczy, który dokonał, sprawił, że to prawo zostało wypełnione, dopełnione. Zresztą sam w Ewangelii Mateusza ani jedna jota, ani jedna kreska z prawa nie zmieni się, aż się wszystko stanie. Więc ciężko też Jezusa zrozumieć bez odwołania do Tory, On jako ten najwierniejszy jej uczeń, jeżeli można tak powiedzieć. No i ten psalm 119, który mówi o tym jego szczególnym stosunku do Bożego prawa. I tu też wyraża się to posłuszeństwo. Zresztą w ogóle cała praktyka Lectio Divina, czyli czytania i słuchania Słowa Bożego, są taką szczególną szkołą posłuszeństwa. I tak lectio była pojmowana przez wieki. Dobrze, żebyśmy w taki sposób lectio praktykowali jako ten moment, kiedy jesteśmy sam na sam z tekstem biblijnym, nastawiamy ucho serca i staramy się usłyszeć głos Boga, który przemawia do nas także dziś przez słowa, które zostały zapisane. Jeszcze raz powraca ten motyw, że mamy być posłuszni sobie wzajemnie, nie? Czyli to wzajemne nasłuchiwanie się, zresztą to bardzo ładnie idzie. Nie? Na modlitwie słuchamy, nasłuchujemy głosu Bożego. Kiedy czytamy Pismo Święte, nasłuchujemy głosu Bożego. Kiedy celebrujemy oficjum, nasłuchujemy głosu Bożego. Prowadzimy życie wspólne, nie? Czyli życie wspólne i wiara, które rozszerzają nasze serce, jak mówi prorok. Nie? Nasłuchujemy głosu bliźniego, współsiostry, współbrata. Nie jesteśmy cali jakby uchem, można powiedzieć. To jest jakby cel, do którego uczniowie, uczennice świętego Benedykta dążą, żeby stać się całym uchem, żeby człowiek słuchał tego, co się mówi, żeby był wrażliwy na to, co się dzieje wokół. Nie? I w ten sposób buduje się wspólnota. Kiedy słuchamy się nawzajem, wtedy mamy ze sobą coraz więcej wspólnego. I kiedy święty Benedykt zachęca nas do tego, żebyśmy byli posłuszni sobie nawzajem, odwołajmy się znowu do sceny, od której zaczęliśmy, czyli ostatniej rozmowy świętego Benedykta i świętej Scholastyki, kiedy Benedykt, być może pisząc te słowa, przypomniał sobie, jak nie był posłuszny swojej siostrze. Że ona mówiła, a on na to jedyne, no co mówisz siostro, przecież nie mogę wrócić do klasztoru, i nie usłyszał, że to było, że ona jakoś chyba przeczuwała, wiedziała, że to już jest ich ostatnie spotkanie i on przed oczyma miał przepis, prawda, a nie patrzył na potrzebę człowieka w tym wypadku i jakby nie słuchał tego, co ona w ogóle do niego mówi. Być może w tym zdaniu właśnie o tym wzajemnym posłuszeństwie jest właśnie i to doświadczenie zawarte, że wtedy jej nie posłuchał i musiała go troszeczkę, ale tylko troszeczkę, żeby musiała go troszeczkę przymusić. Znowu powraca też tym, co jakby jest tym fundamentem posłuszeństwa, czyli miłość. Z całą gotowością miłości. Znowu wracamy do tej myśli, że nikt nie będzie posłuszny, czy nie będzie słuchał, nie będzie się troszczył, nie będzie składał z siebie ofiary, ze swojej woli, ze swojego życia, jeżeli nie będzie ożywiała go miłość. Prawda? Znowu wracamy do tajemnicy krzyża. Nie? Jezus był zdolny do tego, ponieważ ożywiała go miłość do każdego człowieka i do Ojca. Więc ten krzyż jest przede wszystkim wyrazem miłości. I kiedy myślimy, co znaczy, żeby słuchać z całą gotowością miłości, nie wiemy, co to znaczy, zawsze trzeba popatrzeć na krzyż. Nie? Do czegoś takiego. To słuchanie z gotowością miłości ostatecznie prowadzi, czyli do ofiary, która daje życie. Wiersz piąty, który w pewnym sensie wprowadza kolejny wątek, czyli co robić, kiedy ktoś zaczyna być nieposłuszny. Pani Ślepówna tłumaczy, gdyby jakiś brat okazał się krnąbrny, należy go skarcić. To polski czasownik karcić, on kojarzy się nam przede wszystkim z karą fizyczną, z karą cielesną albo z jakimś takim surowym upomnieniem, ale kiedy patrzymy na ten czasownik w wersji łacińskiej, tutaj mamy w takiej zachęcającej formie corripiatur, to słowo karcenie nie wyczerpuje jego znaczenia, dlatego że ten czasownik, on oznacza ni mniej, ni więcej, karcenie też może oznaczać, ale on w swoim polu znaczeniowym zawiera przede wszystkim takie pociągnięcie kogoś do góry, czyli jakby, żeby komuś pomóc wzrosnąć, żeby komuś pomóc dojrzeć, pomóc przekroczyć samego siebie. Tu jest w tym czasowniku jest ukryte więcej takiej zachęty, troski, takiej braterskiej miłości, takiej miłości bliźniego, niż brania rózgi i walenia po grzbiecie, żeby ktoś się wreszcie opamiętał. Więc jakby tutaj i w tym czasowniku również to słowo miłość jest jakoś tam zawarte, implikowane. I proszę też zwrócić uwagę na to, że jest to powiedziane tak bardzo ogólnie. Gdyby jakiś brat okazał się krnąbrny, należy go skarcić. Więc w formie bezosobowej. Nie jest powiedziane dokładnie, kto to ma robić. Wiemy z kodeksu penitencjarnego reguły, znowu czytamy regułę przez regułę, że cały ten system wychowawczy święty Benedykt niezwykle rozbudował i nie ograniczał go tylko do rózgi. Nie? To jest jakby pewnego rodzaju ostateczność, podobnie jak usunięcie z klasztoru. Natomiast zanim się do tego dojdzie, to jest cały długi proces poprawiania, naprawiania człowieka, podawania mu ręki, a nawet i rachunku sumienia. Prawda? Bo pamiętamy o tym, że kiedy Benedykt mówi, że jak tam te wszystkie środki zawiodą, no to wtedy opat razem ze wszystkimi będzie się modlił do wszechmogącego Boga, aby ten, który wszystko może, zwrócił zdrowie choremu bratu. I w tym, i Benedykt mówi, to jest środek najpotężniejszy. I tutaj nie ma jakby takiego pobożnego opuszczenia rąk, no, spróbowaliśmy wszystkiego, no to się pomódlmy.
Jakiejś takiej bezsilności, tylko raczej to jest takie napomnienie skierowane do opata i do całego zgromadzenia. Jeżeli próbowaliśmy wszystkiego i to nie działa, no to może wina jest też po naszej stronie. Może musimy sobie wspólnie zrobić rachunek sumienia, że może żeśmy go w czymś skrzywdzili, albo ktoś z nas. Nie? Może on tak się zachowuje, bo ktoś mu dokuczał, czy ktoś go skrzywdził, albo coś innego się jeszcze stało. Nie? No bo zakładamy, że skoro jest w klasztorze, to ma dobrą wolę. <clears throat> Co takiego się dzieje, że nie chce zrobić tego, co do niego należy? I na tej modlitwie, kiedy człowiek staje jakby przed Bożym Trybunałem, wspólnota też zadaje sobie to właśnie pytanie. Więc to corripiatur, właśnie to należy go skarcić, ma takie bardzo szerokie jakby pole, spektrum i też polega na słuchaniu. Nie na zaślepionym karaniu, ale też na słuchaniu. Co oczywiście zakłada, że ten, który jest korygowany, również musi słuchać, nie? A nie czekać z założonymi rękami, aż wreszcie wszyscy zrozumieją, jaki on jest biedny i pokrzywdzony, bo taka postawa roszczeniowa raczej też dobrze nie wróży. Zresztą kolejny fragment, który mamy, czyli od wiersza 6 do 8, o tym, że jak ten opat czy jakikolwiek inny przełożony udziela tej nagany, a ten zobaczy, że opat się zdenerwował, to powinien paść ten karcony na twarz i tak długo leżeć, aż otrzyma błogosławieństwo, które ów gniew uspokoi. Przy pierwszym czytaniu, jak się to ma, to właśnie można pomyśleć, że jesteśmy na jakimś dworze feudalnym, no i chłop pańszczyźniany pada przed hrabią, żeby go ukoić, jego hrabiowskie nerwy. Ale tutaj wcale nie o to chodzi. Tylko jest tu pokazane, że tak jak opat ma obowiązek słuchać, przełożony ma słuchać, tak również w tym wypadku odnosi się do tego, który jest karcony. Bo jeżeli w czasie karcenia ktoś traci panowanie nad sobą, ulega wzburzeniu, działa pod wpływem gniewu, a zatem niemiłości, to nawet jeśli ma rację, to nie prowadzi to do niczego dobrego. I święty Benedykt w pewnym sensie w tym momencie stawia wyższe wymaganie temu karconemu. Jeżeli przełożony traci nad sobą panowanie, to ten karcony powinien być bardziej dojrzały i dać mu znak: chłopie, przesadzasz, nie robi się tak. Nie? Nie skarcić go wprost, ale przez taką swoją uległość, szacunek, który się okazuje, zapalić taką czerwoną lampkę, że sprawy nie idą w dobrym kierunku. I wtedy błogosławieństwo, które ów gniew uspokoi właśnie opata, żeby on sobie zdał sprawę, że to rozwiązanie, które proponuje, nie jest dobre. Tutaj Benedykt nie mówi tego wprost, ale znowu mamy tutaj odwołanie do Kasjana. Dalekie echo tego mamy. Kasjan mówi, że są tacy bracia, którzy mają opanowaną, o czym żeśmy już mówili, w sposób perfekcyjny, mają opanowane w sposób perfekcyjny wyprowadzanie innych z równowagi. I Kasjan mówi, że taki człowiek do gruntu zepsuty nigdy nie powie nic przykrego, nigdy nie podniesie głosu, nigdy nie będzie się buntował, ale tak będzie rozmawiał, że człowieka ogarnie czerwona gorączka. Tak będzie drażnił i tak będzie judził, używając gładkich, słodkich słów. I Kasjan daje taki obrazek i wtedy, otrzymawszy policzek, triumfalnie nadstawi drugi, czym jeszcze rozjuszy bardziej tego przełożonego i wtedy on jest ten biedny pokrzywdzony, a ten drugi brat, który już stracił panowanie nad sobą, ponieważ ktoś tak go rozdrażnił, no jakby zostaje upokorzony w sposób podwójny. Kasjan mówi, że zdarzają się takie rzeczy w klasztorze, taka właśnie bierna agresja i on uważa ją, jak to zresztą już mówiliśmy, za rzecz najbardziej niebezpieczną, o wiele bardziej groźną niż jak ktoś sięga wprost po przemoc fizyczną. Ani jedno, ani drugie w klasztorze nie powinno mieć miejsca, nie w ten sposób rozstrzygamy nasze sprawy, ale jakby tutaj nie jest to, jak powiedziałem, powiedziane wprost, ale jest odwołanie również gdzieś tam dalekim echem i do tego wydarzenia, i do tego tekstu Kasjanowego, czyli to padanie na twarz nie może być właśnie manipulacyjne, czyli najpierw kogoś wkurzymy, a potem będziemy udawali biednych i pokornych, nie? Bo to jest manipulacja i też nie prowadzi do niczego dobrego. Znowu jeszcze raz powtórzmy, że posłuszeństwo, tak jak je opisuje święty Benedykt, wymaga maksymalnie dobrej woli od wszystkich. Postawa roszczeniowa jest trucizną, która niszczy ten organizm, bombą, która wysadza ten gmach. Więc nasza odpowiedzialność w budowaniu relacji, takiej odpowiedzialnym budowaniu relacji jest niezwykle ważna i nie możemy nigdy jakby lekceważyć tego, co mamy do zrobienia, czy w jakiś sposób nasze słowa, nasze postępowanie oddziałują na innych. Nie? Nikt nie mieszka w klasztorze sam. Zawsze jak robimy różnego rodzaju rzeczy, musimy pamiętać o tym, że wpływa to na wspólnotę. Nigdy nie jesteśmy w jakiejś bańce, w jakiejś próżni, tylko żyjemy w grupie i ponosimy odpowiedzialność wszyscy za to, co się dzieje w domu. Ten rozdział też pokazuje, że taką najgorszą formą nieposłuszeństwa troszeczkę jest takie samolubstwo, egoizm, kiedy ktoś umyje ręce i powie sobie, a bo to seniorat jest, rada, prezes, prezeska, przełożeni, oni chleb za to jedzą, to niech się martwią. Moja chata z kraja. Nie? Czyli jakby takie budowanie sobie swojego państewka, takiego księstewka gdzieś udzielnego, a tam niech się wali świat, mnie to w ogóle nie interesuje. A jak mi powiedzą, żebym coś zrobił, to powiem, że jestem przepracowany, niech mi dadzą wszyscy święty spokój. Nie? Więc to jest taki skrajny przejaw nieposłuszeństwa, takie wycofanie się Życie tylko swoimi sprawami, uważanie, że już i tak za dużo robię, nie? Czyli takie ucinanie jakichkolwiek relacji, odżegnywanie się od odpowiedzialności. Jeszcze raz powtórzmy, że posłuszeństwo jest rzeczywistością niezwykle dynamiczną, ciągle się zmieniającą. Jest kwiatem, który bardzo musi być dbany, podlewany nie za bardzo, ale też nie za mało, żeby miał ciepło, żeby nie było przeciągów, żeby rzeczywiście kwitł i posłuszeństwo wzajemne winno być naszą codzienną troską o to, żeby ono u nas rosło, coraz bardziej kierowało naszym życiem. Wtedy jest jakby i pokój w domu, i pokój w sercu, i pokój z Bogiem. Wtedy klasztor rzeczywiście jest klasztorem. I Pana Boga prośmy o to, żeby takie właśnie posłuszeństwo w naszych sercach, w naszych domach zawsze królowało.